Cześć, nazywam się Karol Marczak i dziś odpowiem na najważniejsze pytania dotyczące magazynów energii. Zapraszam. Jakie rodzaje magazynów energii możemy zastosować dla instalacji fotowoltaicznej? Czym się różnią? Dla instalacji fotowoltaicznych możemy wyróżnić dwa rodzaje magazynów energii. Jeden to jest termiczny, gdzie ładujemy zbiornik ciepłej wody. Drugi to jest typowo akumulatorowy magazyn energii elektrycznej. W przypadku termicznych rozwiązań możemy ogrzewać wodę w zbiornikach, czy to buforowym, czy w zbiorniku ciepłej wody użytkowej. W przypadku akumulatorowych magazynów energii elektrycznej możemy je również podzielić na kolejne etapy, czyli skład chemiczny takiego akumulatora. Czy jest to e, akumulator kwasowo-ołowiowy, czy jest to e, akumulator oparty na licie. Jeszcze kilka lat temu na rynku spotkalibyśmy właściwie w większości magazyny energii oparte na akumulatorach żelowych, tudzież kwasowo-ołowiowych. Obecnie ze względu na odwrócenie się trendu, na rozwinięcie się tak naprawdę trendu akumulatorów i technologii akumulatorów opartych na licie, najczęściej spotykamy akumulatory litowe. Jaki rodzaj magazynu energii wybrać? Spośród najczęściej występujących na rynku technologii, najczęściej wybierane są technologie oparte o fosforan litowo-żelazowy oraz tlenek litowo-niklowo-manganowo-kobaltowy. Te dwie technologie charakteryzują się niską ceną, relatywnie wielką, dużą ilością cykli ładowania akumulatorów oraz dużą gęstością energii gromadzonej w sobie. Jaka jest żywotność takich magazynów energii? Żywotność akumulatorów jest zależna od dwóch czynników: ilości cykli głębokiego rozładowania i ponownego naładowania, a także od warunków otoczenia, jakie występują wokół akumulatora. O ile dla magazynów energii w oparciu o kwasy, ich temperatura otoczenia to było plus dwadzieścia stopni, plus minus dwa stopnie, to w takich temperaturach te akumulatory czuły się najlepiej. W przypadku akumulatorów opartych o lit, temperatura otoczenia dla tych akumulatorów jest między plus dwadzieścia a plus trzydzieści stopni. Czyli mamy dużo większy zakres temperatur, w jakich ten akumulator może się znajdować. Oczywiście, jeżeli to będzie osiemnaście siedemnaście stopni, to dla akumulatora nie jest to jeszcze wrażliwa temperatura. Wrażliwe temperatury zaczynają się poniżej zera stopni i powyżej plus czterdziestu ośmiu. Wtedy żywot, w, w akumulatorze może dojść do procesów chemicznych nieodwracalnych, które znacznie skrócą nam żywotność akumulatora.
W przypadku akumulatorów żelowych i kwasowo-ołowiowych ilość cykli ładowania to jest około osiemset. W przypadku akumulatorów opartych o lit ilość cykli zaczyna się od trzech tysięcy nawet do dziesięciu tysięcy. Jak dobrać pojemność magazynu dla domu? Jak to policzyć? Na każdym rachunku za energię elektryczną mamy na drugiej stronie najczęściej ilość energii, jaką budynek pobrał z sieci elektroenergetycznej w okresie ostatnich dwunastu miesięcy. dwanaście miesięcy to jest dokładnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Jeżeli daną wartość ilości kilowatogodzin podzielimy przez trzysta sześćdziesiąt pięć, wyjdzie nam ile kilowatogodzin średnio, ile kilowatogodzin dziennie potrzebuje taki budynek. Musimy pamiętać, że akumulator jest w stanie oddać osiemdziesiąt procent swojej pojemności. Dlatego musimy wziąć troszkę wyższy, e, wyższej pojemności akumulator, aniżeli nam wyjdzie dokładnie z obliczeń. Czy każdy magazyn energii może być podłączony do instalacji fotowoltaicznej? A jest to bardziej skomplikowane pytanie, ze względu na to, że producenci falowników mają gotowe systemy, mają gotowe oprogramowanie dla, do komunikacji z określonymi producentami akumulatorów. Nie wszyscy producenci współpracują z, ze wszystkimi producentami akumulatorów. Zazwyczaj producent falownika wybiera dwóch, trzech producentów akumulatorów, z którymi chce współpracować i z którymi ich falownik komunikuje się z, z danym akumulatorem. Przed zakupem akumulatora należy sprawdzić, z, jak, z jakimi akumulatorami dany falownik współpracuje. W jaki sposób magazyny energii są podłączane do instalacji fotowoltaicznej? Jest kilka sposobów włączenia akumulatorów do instalacji fotowoltaicznej i tutaj też wszystko zależy od rodzaju akumulatora i od rodzaju falownika. Są akumulatory, które możemy włączyć zamiast jednego stringu w falowniku, czyli mamy konwersję od razu D C D C, czyli mamy z modułów fotowoltaicznych bezpośrednie ładowanie akumulatorów, a następnie zamianę tej energii z akumulatora e, na przykład w nocy do, e, na, na A C przez falownik. E, są magazyny energii e, niskonapięciowe na czterdzieści osiem woltów. E, są to magazyny energii najczęściej stosowane do e, zwiększenia autokonsumpcji, czyli zazwyczaj te magazyny nie działają w momencie, kiedy nie ma napięcia w sieci elektroenergetycznej. I są też magazyny wysokonapięciowe, właśnie przeznaczone do zwiększenia autokonsumpcji, ale również do tego, aby zagwarantować nam energię elektryczną w momencie, kiedy nie ma napięcia w sieci elektroenergetycznej. Samochód elektryczny jako magazyn energii. Czy to możliwe? Jak to zrobić? Od dwa tysiące siedemnastego roku w Niemczech trwają prace z Nissanem na temat komunikacji akumulatora zamontowanego w samochodzie z, z domową instalacją elektryczną.
Jest to technologia rozwijająca się <clears throat> tak naprawdę na chwilę obecną wtyczka CHAdeMO, czyli stosowana właśnie w, u azjatyckich producentów samochodów, jest wyposażona w komunikację obustronną. To nie oznacza, że inni producenci nie nadążają za tym trendem. Zarówno Volkswagen, Audi również widzą tutaj duży rynek, dużą, duże, dużą przestrzeń tak naprawdę rynkową i również podjęli pracę nad zastosowaniem akumulatorów samochodowych zamontowanych w samochodach do, jako magazyn energii w domu. Jak to działa? Wracamy samo, samochodem do domu. Powiedzmy, że mamy akumulator naładowany w pięćdziesięciu procentach, podłączamy się z wtyczką do naszego gniazda, włączamy funkcję, że dziś już tym autem nie będziemy nigdzie wyjeżdżać i energia z tego akumulatora jest przekazywana na dom. Czyli w, dochodzimy do pewnego stopnia rozładowania, powiedzmy do dziesięciu procent i wtedy akumulator zaczyna nam się powoli z powrotem ładować. Oczywiście ustalamy, o której godzinie mamy zamiar wyjechać do pracy, tak żeby mieć naładowany akumulator w stu procentach. Dotacje na magazyny energii. Czy są dostępne? Jeśli tak, to jakie? Na chwilę obecną czekamy za warunkami dotacji Mój Prąd, gdzie najprawdopodobniej pojawią się magazyny energii. O wszystkim będziemy informować na bieżąco na naszym profilu facebookowym oraz na stronie internetowej.